Fantastycznym jest to, że kiedy już mamy gotową pulę rowerów i przekazujemy je na przykład danym osobom i uczestniczę w tym bezpośrednio, ja widzę po ludziach, jacy są zadowoleni i jaka jest radość, jaka jest wdzięczność za to, że mogą dostać rower, na który ich na przykład nie stać. Bo też często jest tak, że ludzie po prostu nie mają finansów na to, żeby otrzymać taki rower. Wiesz, ja się czuję wtedy <laughs> uskrzydlony, o tak powiem, no bo to chyba najlepsze określenie. To jest nawet naprawiając rower, ja często mam wyobrażenie tego typu, że naprawiam i się staram wczuwać w taki sposób, że jak go przekażę danej osobie, czyli jeżeli ja się będę na tym rowerze dobrze czuł, będzie fantastycznie zrobiony, to i ta osoba też będzie zadowolona. Także wkładam serce w naprawę tych rowerów. Zresztą nie tylko ja, tutaj jest jeszcze parę osób, które oczywiście tym się zajmują. No tak działamy, tak to funkcjonuje.
Partnerem medialnym akcji Oddaj Rower jest redakcja Czaban robi raban.